Jedną z największych zalet Wiedźmina 3 Dziki Gon, poza świetnymi misjami pobocznymi, wieloma wyśmienitymi postaciami, ciekawym dużym światem, niezwykłym oryginalnym protagonistą oraz bardzo fajnym wątkiem głównym i jeszcze lepszym według mnie wątką w dwóch dużych dodatkach, jest najzwyklejsza w świecie dbałość o szczegóły podczas produkcji tej gry, która do dzisiaj, a mamy niemal 9 lat po premierze, potrafi nas nadal bardzo zaskoczyć. Niektóre takie detale wielu z nas dostrzega dopiero po którymś z kolei przejściu gry, a jako że wymagają one czasami obierania konkretnych ścieżek, a zwykle nie gramy tą samą ścieżką kilka razy pod rząd, czasami możemy nie dostrzec ich nawet nigdy. I to właśnie 7 zaskakujących szczegółów w Wiedźminie 3 Dziki Gon będzie dotyczył dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że uda mi się czymś jeszcze Was dzisiaj zaskoczyć. Zapraszam do oglądania. Przed obejrzeniem muszę ostrzec Was jeszcze przed spoilerami dotyczącymi całego uniwersum Wiedźmina, a w szczególności Wiedźmina 3 Dziki Gon oraz dodatków do niego. Pierwszy ciekawy szczegół możemy dostrzec już na bardzo wczesnym etapie gry podczas naszej pierwszej wizyty w Velen. Naszym pierwszym zadaniem na tym obszarze jest quest o nazwie Nilfgaardzki Łącznik, polegający na znalezieniu nilfgaardzkiego agenta o imieniu Hendrik. W tym celu tuż po dotarciu do Velen udajemy się do karczmy na rozstajach, gdzie spotykamy ludzi Krwawego Barona. Zacznijmy więc od tego, że jeszcze przed wejściem do karczmy spotykamy się z ogólną paniką miejscowych na wieść, że ludzie barona są w drodze do tutejszej karczmy. Skupmy się na dwóch konkretnych przypadkach. Po pierwsze, jeden z chłopów każe swojej córce uciekać i ukryć się w lesie.
Biegnij do lasu i czekaj, aż ci nie powiem. Rozumiesz?
Rozumiem, tatku.
Tylko szybko!
I co ciekawe, po spotkaniu z ludźmi barona, jeżeli zostawimy ich przy życiu, okaże się, że chłop podjął słuszną decyzję, każąc córce uciekać. Zobaczcie, co dzieje się po naszym wyjściu z karczmy.
Wiem, że masz młodą córkę, dziadu.
Szukaj, gdzie chcesz.
Kiedyś nie zdążysz jej ukryć, słyszysz, dziadu? I będziesz patrzył, jak rżnie ją cały oddział.
Po drugie, przed wejściem możemy zauważyć, że jacyś ludzie podpisani jako nędzarze rozmawiają o tym, że za nic nie oddadzą ludziom barona swojej świni. Zamierzają ją ukryć lub zabić.
Co robisz, durny? Nie zdążysz jej odprowadzić.
Nie oddam jej! Nie oddam!
Jak usłyszą, że kwiczy, i tak ją zabiorą, a nas pozabijają.
To ją zarżnę i schowam pod łożem, a nie oddam psu bratom.
Dobrze, jak jucha wypłynie, przysypiemy piaskiem.
A ty nie podsłuchuj, nie twoja sprawa.
I w tym przypadku po wyjściu z karczmy również możemy zobaczyć dalszy wątek ich historii.
To ugarstwo, panie.
Swoją drogą anglojęzyczny youtuber Xletalis zauważył też, że ludzie nazywający się tak samo i wyglądający tak samo jak nędzarze od świni znajdują się w karczmie i piją. Być może jest to jakiś błąd gry i są to te same osoby zapijające smutki po utracie swojej świni, gdyby tak się stało, i powinni pojawić się tutaj dopiero w późniejszej fazie gry. No ale to już tylko teoria. Poza tym, gdy wrócimy to po jakimś czasie, będziemy mogli zauważyć, że córka chłopa bezpiecznie wróciła do domu i świnia też przeżyła, no chyba że to jakaś nowa. Przejdźmy dalej. Inny ciekawy szczegół w Dzikim Gonie występuje w Kaer Morhen. Pamiętacie moment, kiedy Geralt może przespać się z Yennefer i jesteśmy wtedy świadkami ciekawej cutscenki przedstawiającej stado wilków polujących na łanie? Otóż tak się składa, że owa scena miała wtedy prawdopodobnie miejsce naprawdę. Pamiętacie wilka, który pod koniec cutscenki rzuca się na łanie przeskakującą przez most, czym zresztą cutscenka się kończy? Okazuje się, że prawdopodobnie wilkowi się nie udało i zginął. Świadczy o tym to, że po zbliżeniu Geralta i Yennefer możemy znaleźć niedaleko twierdzy zwłoki owego wilka, które skomentuje nawet sam Biały Wilk.
Gonił coś i spadł. Pewnie czuł, że to się może źle skończyć, ale nie mógł się oprzeć żądzy krwi.
Niestety ciało znajduje się jednak w innym miejscu niż na filmiku, bo nie pomiędzy dwoma końcami zniszczonego mostu, a pomiędzy dwoma wzniesieniami. Poza tym owe ciało w zasadzie nie należy do wilka, a jeśli mu się bardziej przyjrzeć, można tu dostrzec jakiegoś małego psa. Dlaczego więc uważam, że musi być to ciało owego wilka z cutscenki? Dlatego, że nie ma go przed tą sceną w grze i pojawia się tu tylko i wyłącznie wtedy, kiedy doprowadzimy do wystąpienia owej cutscenki. Nie pojawia się, kiedy romansujemy z Triss, ani nawet kiedy romansujemy z Yennefer, ale nie pójdziemy z nią do łóżka. Dlatego też nie widzę innej opcji i no musi to być ten wilk. Pomimo że polowanie wilków na cutscence ma miejsce niedaleko twierdzy, szczerze mówiąc nigdzie w pobliżu nie znalazłem takiego zawalonego mostu. Być może miał on się początkowo znajdować nad miejscem, gdzie znajdujemy ciało wilka, ale Redzi coś tu pozmieniali, a filmik zostawili. No ale to też są już tylko domysły. Udajmy się teraz na archipelag wysp Skellige, dokładniej do wsi Harviken na wyspie Faroe, gdzie możemy podjąć się zadania Cena Honoru od niejakiego Timona. Zresztą pewnie kojarzycie. Informuje on nas o tym, że zaginęła jego narzeczona oraz jego dwaj bracia, którzy mieli ją przywieźć, i prosi nas, żebyśmy się za nimi rozejrzeli, bo on musi zająć się przygotowywaniem wesela. Niedługo później odkrywamy, że zarówno jego niedoszła żona, jak i jego bracia zginęli, ponieważ dopadł ich po drodze sztorm, w wyniku którego rozbił się ich statek. Dziewczyna utonęła, a bracia Timona ze względu na to, że zawiedli, postanowili popełnić samobójstwo. Następnie możemy poinformować o tym zleceniodawcę, żeby zakończyć zadanie. Ale czy wiedzieliście, że możemy jeszcze popłynąć w kierunku rozbitego statku, zanurkować i znaleźć w skrzyni posag narzeczonej Timona, który możemy następnie jeszcze przekazać Skelligijczykowi podczas informowania go o śmierci jego bliskich? Zobaczcie sami.
Jest jeszcze posag. Marne pocieszenie, ale zawsze coś.
Dzięki. Niewielu zdobyłoby się na taki gest.
Poza tym po jakimś czasie możemy zauważyć, że w miejscu znalezienia ciała Agdy Timon postawił jej coś w rodzaju ołtarzyka i modli się tam do skelligijskich bogów. A w miejscu śmierci swoich braci postawił dwie drewniane maski. No to teraz czas na Novigrad. Zastanawialiście się kiedyś, dlaczego dom, w którym mieszka Triss oraz sąsiadujący z nim dom są przechylone? Co nieco na ten temat do powiedzenia mają pracownicy odpowiedzialni za próbę ustabilizowania tych budynków.
Ten dom, to on zawsze taki krzywy był?
A gdzie? Postawili prosto, aż wprowadziło się tu dwóch takich, co chciało okraść bank Vivaldi. Wymyślili sobie, że wykopią tunel, co poprowadzi z piwnicy pod sam skarbiec. Tylko na górnictwie to oni nie bardzo się znali. Nie postawili stempli, więc tunel się zapadł, a dom przekrzywił.
Wspomniany już dzisiaj youtuber Xletalis postanowił sprawdzić ten trop i za pomocą wolnej kamery odkrył, że pod domem faktycznie znajduje się wykopany, zawalony tunel i to w dodatku rzeczywiście skierowany w stronę banku Vivaldich. Jacyś pracownicy CD Projektu wstawili go tutaj, pomimo że tak naprawdę bez używania modów nie da się go w ogóle zobaczyć, więc no jest to według mnie szczegół, który zasługuje na szczególne uznanie. Można go jeszcze zobaczyć od strony miejskich kanałów, z którymi się łączy, ale wątpię, żeby ktoś przeszukujący kanały, widząc to, zorientował się, że może to być miejsce związane z tunelem pod przechylonym domem. Szkoda, że sam dom jest pusty i nie możemy nawet do niego wejść. Fajnie byłoby móc znaleźć w nim jakieś pozostałości, w postaci chociażby jakichś prowizorycznych planów tych niezbyt rozgarniętych cwaniaków, którzy próbowali dokopać się do banku. Szkoda też, że w zasadzie w ogóle w fabule gry, nawet tej związanej z Triss, się o tym nie wspomina, a przynajmniej niczego takiego sobie nie przypominam. No to skoro już jesteśmy przy Novigradzie, pamiętacie misję Teraz albo Nigdy? Tę, podczas której pomagamy Triss i czarodziejom uciec do Koviru? W pewnym momencie, przemierzając z czarodziejką nowigradzkie kanały, trafiamy do ukrytej za ścianą tajemniczej biblioteki.
Biblioteka?
Patrz, wiersze Gonzala de Verseo, kroniki Jakuba z Varazze, niesamowite, same białe kruki.
Wrócimy po nie potem.
Tak się składa, że owa biblioteka znajduje się tuż pod księgarnią na głównym placu w Novigradzie. Myślę, że absolutnie nie może tu być mowy o przypadku, bo patrząc na to, jaki Novigrad jest wielki, nie wierzę, że podziemna biblioteka przypadkiem znalazłaby się akurat pod tą na powierzchni. Prawdopodobnie została ona stworzona przez właścicieli księgarni i być może ukrywają oni tam niektóre swoje księgi z obawy na nieprzychylny stosunek do nich Kościoła Wiecznego Ognia i łowców czarownic. A co wy o tym myślicie? Dajcie koniecznie znać w komentarzach. Na jakichś filmach na moim kanale mówiłem wam już, że w Białym Sadzie możemy znaleźć rzeczy upuszczone przez Yennefer w intrze gry oraz upuszczoną przez nią kryształową czaszkę, którą możemy nawet podnieść i następnie oddać ją czarodziejce. Ale okazuje się, że to jeszcze nie koniec szczegółów związanych z Yennefer na początku gry. Tuż po przyjeździe z Vesemirem do karczmy w Białym Sadzie, zanim jeszcze porozmawiamy z Gaunterem O'Dimmem, możemy zapytać o Yennefer jakichś wieśniaków.
Gadaj, ale już. Była tu kobieta ubrana w czerń i biel?
Mówią, że gnała taka nocą przez wieś. Tak pędziła, że Radobora do rowu zepchnęła.
Gdzie pojechała?
Nie wiem, z gościńca drogi na wszystkie strony idą.
I tak się składa, że przy głównej drodze pomiędzy nilfgaardzkim garnizonem a polem bitwy, z którego uciekała Yen, znajduje się rów, a w rowie możemy znaleźć ciało mężczyzny. Prawdopodobnie właśnie wspomnianego przed chwilą Radobora. No muszę przyznać, że takiego szczegółu po tylu latach się już nie spodziewałem. No to czas na ostatni szczegół w dzisiejszym odcinku. Kojarzycie pewnie kowala z warowni Kaer Trolde na Skellige. Rozpoczyna on rozmowę od tego, że tutaj każda broń ma swoją historię. I oprócz możliwości wykonania u niego jakiegoś przedmiotu, handlowania z nim czy grania w gwinta, możemy zapytać go o historię jakiejś broni, po czym ten bardzo chętnie ją nam opowie. Ale zauważyliście, że pomimo iż po opowiedzeniu nam historii wybrana opcja dialogowa będzie już szara, to gdy wybierzemy tą opcję jeszcze raz, ten opowie nam zupełnie inną historię, a potem znowu kolejną. U mnie opowiada trzy różne historie trzech broni. Zresztą posłuchajcie sami.
Ten miecz ma rękojeść z meteorytowej stali.
Nie, ona jest zrobiona z serca spadającej gwiazdy. Kto dzierży ten miecz, ten zawsze znajdzie drogę na morzu, choćby niebo było zachmurzone. Ale po czasie właściciela ogarnia przejmujący smutek i tęsknota za krainą wśród gwiazd. I nic, nawet zabawa w zacnej kompanii, nie jest w stanie go pocieszyć.
Opowiesz mi jakąś historię związaną z tą bronią?
Widzisz ten miecz? Po puncmarce poznasz, że wykuty na wyspach. Należał do Larsa, mojego rówieśnika.
I co się z nim stało?
Którejś nocy podczas sztormu jego kobieta zaginęła. Mówili, że cieszy się łaską bogini, więc Lars nie wierzył, że umarła. Wybiegł na skały prosić Freję, żeby mu oddała żonę. Miecz zostawił, żeby okazać bogom pokorę. I już nie wrócił.
I ten miecz jest na sprzedaż?
Mogliśmy go w morze cisnąć, ale rybom oręż niepotrzebny. Rodziny nie miał. Sprzedam go właściwej osobie.
Ten topór wygląda na bardzo stary.
Jest starszy niż ta twierdza, a mimo to wciąż ostry. Raz do roku w Saovine topór mówi. Opowiada o krwi przelanej w bitwach, o płonących wsiach i łodziach, które poszły na dno. Może to klątwa, a może wypił za dużo ludzkiej krwi. Faktem jest, że nikt go nie chce.
To już wszystko, co miałem wam do zaprezentowania w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że udało mi się was dzisiaj czymś zaskoczyć. Jeżeli znacie inne ciekawe szczegóły w Wiedźminie, koniecznie napiszcie o tym w komentarzach. Oprócz tego zapraszam was jeszcze do subskrybowania, lajkowania i wspierania kanału. Na razie.